Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na majówkę?
Na majówkę.
Przybywa, Ciebie o przyczynę prosi. Z tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami Matko biednej. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. Nasze słowa racz zamówić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Nie wiem, śpiewować coś?
Jedne pieśni.
Może do tej do kaplicy.
Niech w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały Maryjo. Przepuść Panie, przepuść Panie, przepuść ludowi Twojemu przepuść, a nie bądź na nas zagniewanym, zagniewanym na wieki. O Mario, Matko, proszę Cię, do Syna Twego prowadź mnie, przez święty różaniec, najświętszy różaniec, przeplatany wieniec, różaniec święty to Twój strój, Ty zawsze, Matko, przy nas stój, przez święty różaniec. My Ciebie, Matuchno, wszyscy uwielbiamy, bo każde słowo to jest kwiat, Ciebie pozdrawia cały świat.
Pocieszycielko nasza, Synem swoim na swoim.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skroń, jej serca w ofierze składajmy, ze łzami wołajmy doń. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze Matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze Matką nam.
Co jest z tyłu, to, to on jest z drewnianego krzyża pewnie jakiś był.
No bo to z drewnianego krzyża, tak, bo tu była taka figura gruba, taka duża.
Tak.
I tu
Drewnie...
To murowana?
nie,
A,
Nie, nie.
drewniana, taka z
drewniany krzyż.
Drewniane.
Aha.
sękami, duża. I już była zniszczona, trzeba było.
Mhm.
Doprowadzić do porządku.
No i to żeśmy zostawili ten krzyż, no bo co było z tym zrobić?
Mhm. Nie, no tak, jest.
To figurę się spaliło.
A w którym roku to je, jeszcze był ten drewniany?
Oj, nie wiem, nie pamiętam.
Nie, to dawno.
A wiem, że ten krzyż to jeszcze Zawadzki robił, nie?
Tak, postawiony.
To...
Rano, pamiętam, policjant przyjechał do nas, pyta się, kto to zrobił? My nie wiemy.
Tak. Nie muszą. <laughs>
Ale krzyż jest nowy i nie wiemy, kto to zrobił.
Jest, drugie, tak jest. <laughs>
Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną, w rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień. Kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty. Stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły. Ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie Jest Polska. I jemu też tam na Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I jemu też tam hen na Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I z Ojcem Świętym, który jest u Pana. Panienko nasza, zawsze na nas patrz, bo w Polsce trudno jest bez Jana Pawła, którego kocha z nami cały świat. Bo w Polsce trudno jest bez Jana Pawła, którego kocha z nami cały świat. I daj nam cel o łąkach umajonych, gdzie jest twój tron z papieżem złotych róż, a Ojciec nasz różańcem ci wyznaje, Maryjo, już na zawsze jestem Twój. A Ojciec nasz różańcem ci wyznaje, Maryjo, już na zawsze jestem Twój.
To najmniejsze słucha. A żabka może dołączyć później. Się ogląda.
A teraz coś wesołego. To wszystko dla dzieci. Niech Pan Jezus do ich serduszka przyleci, żebyście też inni wszyscy, i młodzi, i dorośli nie kombinowali, tylko wierności Panu Jezusowi, Matce Bożej dochowali. Już nie krzyczę, lecz tego z całego serca wam życzę, a jak się spotkamy, to znowu pośpiewamy, śpiewniki otworzymy, pieśni sobie, prawda, przed oczy położymy, ustami ruszymy, buźkami też, nie będzie padał deszcz.
Nawet nie czuję, że się rymuje.
I wtedy zaśpiewamy, świeczki teraz zadmuchamy i do domu wracamy, tak?